Czołem! Jeśli przejechaliście uczciwie Trans Euro Trail w Polsce, to wasze buty nie wyglądają tak. Tylko tak. Jeśli nie wiecie, jaką przygodą jest T E T, to zaraz się dowiecie. Start! Polska część tej trasy to trip dla prawdziwych facetów.
Raz, dwa, trzy.
Gladiatorów jednośladu, globtroterów zaprawionych w piaskach Gobi, małojców nie pietrających się gonić swoje enduro po piachu i błocie. Droga, na końcu której wyrobisz sto pięćdziesiąt procent swojej normy kozactwa w terenie, a włosy same urosną ci na klacie.
Strasznie ostro było.
No może trochę przesadziłem. Tak, to my tutaj rzeczywiście jesteśmy na T E T. Droga od wysokości mniej więcej Malborka w stronę na wschód nie obfituje w terenowe odcinki. Powiedziałbym nawet, że więcej jest tu odcinków asfaltowych. Potwierdza to fakt, że pierwsze trzysta trzydzieści pięć kilometrów od Swarożyna w okolice Bakłażewa pokonaliśmy w jedenaście godzin. Takie z nas kozaki. Zjazd z asfaltu odbywa się zazwyczaj niespodziewanie. Na przykład prosto, a potem jest tak. Albo tak. Ale jeśli ktoś ma na przykład ochotę, może sobie zwiedzić o takie miejsce. Trasa przebiega pod samą bramą. A jak się dobrze postarać, to można za jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów dalej w krzakach znaleźć o takie ładne miejsce.
Mamy piękne miejsce, chodź. Piękne miejsce. Jeziorko, łódka. O, jaki tam jaki dach.
Sponsorem dzisiejszego ognia na naszym ognisku jest Tomek z Kolbud. Dzięki.
Dwa miliony kleszczy.
Nie, zajebisty ten odcinek.
Fajnie się tu jedzie, nie?
Jakby, jakbym tam nie był, to bym nie uwierzył.
Trzy, cztery. Trzymam.
No kurwa, G S przejdzie, nie?
Odcinek północ-południe wypadł w naszych oczach zdecydowanie lepiej. Jazda w offie jest mniej podzielona asfaltem, spędza się dużo więcej czasu na szutrówkach, pomiędzy polami, łąkami jest widokowo. Atrakcji dopełniają dukty leśne i rozjeżdżone przez ciężki sprzęt błotniste koleiny. Można być zadowolonym, jeśli przyjechało się tu po taką zabawę. Ważna jest dobra nawigacja w terenie. Nasz zapis z trasy przeniesiony na Garmina zrobił sobie kilka żartów, więc nie obyło się bez drobnych nawrotek i zgadywanek, w którą przecinkę akurat wjechać, w którą stronę na polnym rozjeździe. My założyliśmy, że prawdziwa zabawa jest dopiero wtedy, gdy przejedziemy trasę bez ułatwień i skrótów na własną rękę.
O! Koniec! Proszę?
Nie, my tutaj.
Chcieliśmy zobaczyć po prostu tą drogę, przyjechaliśmy, z Gdańska jedziemy. No to zawsze w tym samym miejscu się okazuje.
Wyjechałem z domu na krótką wycieczkę. Pytam, pytam się, co ja tu robię w ogóle.
Stop, stop. Dobrze, już wystarczy. Może pojedźmy po czymś bardziej niezwichrzonym i wytartym. Jadąc na południe jedzie się kawałek całkiem przyjemnym odcinkiem wzdłuż pasa granicznego dzielącego dwa światy.
Pas drogi graniczne i teren monitorowany.
Po lewej Białoruś. Wejście na ten zaorany zagon kosztuje pięćset złotych.
Przed Hajnówką też nam się kontrola zdarzyła. Patrol nas zatrzymywał. Dobra. Wiemy, policja tak samo spisuje, nie?
Po tym budującym spotkaniu nasze myśli oscylowały wokół dwóch refleksji. Cieszy nas fakt, że ktoś tego paska pilnuje i to dość dobrze, bo pogranicznicy przyjechali w pięć minut od naszego pojawienia się tutaj, a rozmyślaniem nad uciekającym czasem. Bo sprawdzenie tożsamości w takich sytuacjach trwa niezmiennie bardzo długo. Tak, niezmiennie. Znów sympatyczny meeting, ale kolejne trzydzieści minut z czasem w plecy.
Bo my jesteśmy z Gdańska prawie.
Ja widzę prawie.
Jedziemy tetem, ta. Tetem, tą trasą Trans Euro Trail.
Więcej niż jedno zwierzę to?
Lama!
Taki sobie przejazd. Bywało gorzej. Dobrze, że jest nas dwóch, to mogłem ci pomóc.
Jarek, przecież to jest mały strumyczek.
No mówię, nie?
No. To co tam robiłeś pół godziny? <laughs>
Było po prostu, ja lubię off, to zostałem na dłużej.
Las, pola, łąki, maliny, rolnicy. Trans Euro Trail to kompilacja łatwych i średnio trudnych szutrówek poprzecinanych asfaltem. I do tego ciekawie przyprawiona skomplikowanymi zadaniami, które będą smakowały każdemu inaczej. Pamiętajcie, aby pałaszować to zadanie zgodnie z kartą i nie rozcieńczać sosu. Może będzie za słono lub za pikantnie, może zatęsknicie za asfaltem. T E T w Polsce będzie prawdziwą przygodą, tylko wypity jednym haustem. T E T nauczyła nas kilku rzeczy. Trzeba pamiętać o grawitacji, bo jak nie, to trzeba będzie spędzić trochę czasu na walce z nią, a czasem nawet trochę więcej czasu. W każdej chwili można wylądować w polu albo w krzakach. Naprawdę w każdej.
Co tam panie, coś nowego widzę wprowadzili?
A przejechanie nawet tysiąca kałuż nie gwarantuje utrzymania wymarzonego toru jazdy. Ewidentnie. Najważniejsze to umieć się znaleźć później w nowej rzeczywistości.
Trzecia rzecz to, że po jeździe nieutwardzonym szlakiem i godzinach wypatrywania asfaltu wymarzony osłot może chcieć nas przywitać inaczej, niż sobie to wyobrażaliśmy.
Miło, że się zatrzymałeś.
No i czwarta rzecz, że jak sobie człowiek zaplanuje przejechanie całego albo prawie całego odcinka T E T w ilości bez mała tysiąc pięćset kilometrów, to zaraz mu wymyślą i dorysują nowy odcinek trasy. I teraz nie wiadomo, jechać, nie jechać. No i leżę.
Leżysz?
No leżę do góry nogami, mówię.
Dobra, idę.